Czy zastanawiałeś się kiedyś, że tak proste jedzenie, obecne niemal w każdej kuchni, może stanowić ogromne zagrożenie dla Twojego zdrowia? Cóż, cebula, składnik nadający smak naszym posiłkom, może wiązać się z ryzykiem, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić. Ostatnie badania pokazują, że w zależności od sposobu przygotowania i spożycia cebula może przyczyniać się do rozwoju poważnych chorób, takich jak rak, a także pogarszać pamięć, a nawet przyspieszać problemy neurologiczne. Brzmi przerażająco, prawda? Ale nie martw się, ponieważ w tym filmie dokładnie zrozumiesz, co kryje się za tym alertem. Odkryjmy, jak niektóre powszechne nawyki związane ze spożyciem cebuli mogą szkodzić Twojemu zdrowiu, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Co więcej, podzielę się z Tobą bezpiecznymi i zdrowymi sposobami cieszenia się wszystkimi zaletami tej żywności, bez podejmowania żadnego ryzyka. Czy wiesz na przykład, że samo smażenie cebuli na zużytym oleju może powodować powstawanie substancji rakotwórczych? A czy sposób przechowywania i krojenia cebuli może mieć wpływ na jej jakość? To tylko niektóre z najważniejszych informacji, które dzisiaj omówimy. Jeśli chcesz lepiej zadbać o zdrowie swoje i swojej rodziny, nie przegap ani sekundy tego filmu. Na koniec zdradzę mało znany sekret, w jaki sposób cebula może stać się potężnym sojusznikiem wzmacniającym układ odpornościowy i poprawiającym jakość życia. Zostań więc ze mną, bo to, czego się tutaj dowiesz, może być kluczem do zapobiegania przyszłym problemom i zapewnienia zdrowszego życia. Chodźmy. Wpływ diety na zdrowie. Nasze codzienne życie jest pełne wyborów żywieniowych, a cebula jest obecna w wielu z nich. Jest podstawowym składnikiem wielu przepisów, ale niewielu wie, że w zależności od sposobu przygotowania może stwarzać poważne ryzyko. I nie, to nie jest mit. Badania pokazują, że niewłaściwe spożycie niektórych pokarmów może powodować poważne problemy, a cebula nie jest wyjątkiem. Dlaczego cebula budzi tyle kontrowersji? Cebula zawiera naturalne związki chemiczne, takie jak allicyna i dwusiarczek allilopropylu, które są doskonałe dla zdrowia, jeśli są prawidłowo spożywane. Problem pojawia się jednak, gdy jest on smażony lub narażony na działanie wysokich temperatur przez dłuższy czas. W tych warunkach powstaje substancja zwana akrylamidem, która wiąże się z ryzykiem raka. Związek z utratą pamięci. Nauka coraz częściej bada związek między nieodpowiednim spożyciem żywności a zdrowiem psychicznym. W konkretnym przypadku cebuli problem pojawia się, gdy jest ona przygotowywana w sposób prowadzący do powstawania substancji toksycznych, takich jak akrylamid, występujących w żywności narażonej na działanie wysokich temperatur, na przykład potrawach smażonych. Toksyny te mogą powodować stany zapalne w organizmie i, co bardziej niepokojące, bezpośrednio wpływać na funkcjonowanie mózgu. Ostatnie badania wskazują, że częste spożywanie pokarmów bogatych w toksyny może zaburzać komunikację między komórkami mózgowymi, prowadząc do zaników pamięci, trudności z koncentracją, a w skrajnych przypadkach do przyspieszenia chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Alzheimera. Mózg jest narządem niezwykle wrażliwym na stany zapalne. Kiedy spożywasz nadmiernie smażoną cebulę lub cebulę przygotowaną z ponownie zużytego oleju, w organizmie mogą rozwinąć się mikrozapalenia, które wpływają na region odpowiedzialny za pamięć i uczenie się. To tak, jakby te stany zapalne tworzyły barierę dla optymalnego funkcjonowania mózgu, utrudniając zadania, które wcześniej wydawały się proste, takie jak zapamiętywanie spotkań czy nawet kojarzenie imion z twarzami. Może to zacząć się subtelnie, od zapomnienia tu i ówdzie, ale z biegiem czasu sytuacja może przerodzić się w poważniejsze problemy. Innym ważnym czynnikiem jest to, że powstawanie wolnych rodników w organizmie, spowodowane nieodpowiednim spożyciem cebuli i innych pokarmów, przyczynia się do stresu oksydacyjnego w mózgu. Stres oksydacyjny jest jednym z największych złoczyńców zdrowia psychicznego, ponieważ uszkadza komórki mózgowe, upośledza ich funkcje i utrudnia regenerację neuronów. Proces ten jest cichy i może zająć lata, zanim pojawią się poważniejsze objawy, ale gdy już to nastąpi, trudno go odwrócić. Warto wspomnieć, że osoby, które mają już genetyczną predyspozycję do chorób neurologicznych, takich jak choroba Alzheimera czy demencja, są jeszcze bardziej podatne na tego typu oddziaływania. Innymi słowy, w tej grupie skutki niewłaściwego spożycia pokarmów, takich jak smażona cebula, mogą być jeszcze poważniejsze. Jeśli w twojej rodzinie występowały podobne choroby, zwracanie uwagi na sposób spożywania cebuli może być niezbędnym środkiem zapobiegawczym. Dlatego ważne jest, aby przemyśleć sposób, w jaki codziennie przygotowujesz i spożywasz żywność. Zastąpienie smażonych potraw metodami takimi jak gotowanie na parze lub spożywanie surowej cebuli może znacznie zmniejszyć to ryzyko, zapewniając jednocześnie pełne korzyści płynące z tej potrawy. Taki bogaty. W końcu dbanie o swoje zdrowie psychiczne oznacza także dbanie o to, co nakładasz na talerz. Jak to się może stać? Podczas smażenia cebuli na zużytym oleju lub w wysokich temperaturach uwalniają się substancje zapalne. Mogą bezpośrednio wpływać na mózg, upośledzając pamięć i zwiększając ryzyko chorób neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Alzheimera. Porozmawiajmy więcej o tym, jak tego uniknąć. Rola cebuli w stanach zapalnych organizmu. Kolejna ważna kwestia. Częste spożywanie żywności o wysokiej zawartości akryloamidu może powodować przewlekłe stany zapalne w organizmie. Te stany zapalne są bramą do kilku poważnych chorób, w tym raka. Dzieje się tak, ponieważ toksyny te przytłaczają układ odpornościowy.
Jak zdrowo spożywać cebulę? Teraz, gdy znasz ryzyko, czas nauczyć się prawidłowego sposobu przygotowywania i spożywania cebuli. Preferuj spożywanie go na surowo lub na parze, ponieważ te metody zachowują jego składniki odżywcze i eliminują tworzenie się substancji toksycznych. Korzyści z surowej cebuli. Surowa cebula jest bogata w przeciwutleniacze, które pomagają zwalczać wolne rodniki w organizmie. Te wolne rodniki są odpowiedzialne za przedwczesne starzenie się i rozwój chorób takich jak nowotwory. Moc cebuli gotowanej na parze. Jeśli nie lubisz intensywnego smaku surowej cebuli, gotowanie na parze jest świetną alternatywą. Metoda ta zachowuje swoje zalety i eliminuje ryzyko tworzenia się substancji toksycznych. Ostrzeżenie dotyczące ponownie użytego oleju. Wiele osób smaży cebulę na olejach, które były już wcześniej używane. Jest to niezwykle szkodliwe, gdyż zwiększa stężenie akryloamidu i innych substancji rakotwórczych. Unikaj tej praktyki za wszelką cenę. Inne produkty spożywcze, które powodują ten sam problem. Cebula nie jest jedyną żywnością stwarzającą tego typu ryzyko. Niebezpieczne mogą być także frytki, żywność ultraprzetworzona i mocno przyrumienione mięsa. Kluczem jest przygotowanie i umiar. Ważne jest, aby zwracać uwagę na to, co jesz. Zdrowie jest odzwierciedleniem tego, co nakładamy na talerz. Nawet zdrowa żywność, taka jak cebula, może stać się złoczyńcą, jeśli jest spożywana nieprawidłowo. Dlatego istotne jest zrozumienie wpływu każdego wyboru żywieniowego. Badania potwierdzające zagrożenia. Badania przeprowadzone na renomowanych uniwersytetach podkreślają bezpośredni związek pomiędzy nieodpowiednim spożyciem potraw smażonych a występowaniem chorób przewlekłych. I nie chodzi tylko o badania, eksperci do spraw zdrowia publicznego ostrzegają przed tym od lat. Zeznanie biegłego. Dietetyk podkreśliła, że niewielkie zmiany w nawykach żywieniowych mogą pozwolić uniknąć poważnych problemów w przyszłości. Zaleca stałą zmianę metod przygotowywania posiłków i unikanie potraw smażonych. Jak zamienić cebulę w sojusznika zdrowia? Oprócz unikania szkodliwych metod, możesz zwiększyć zalety cebuli, łącząc ją z innymi pokarmami bogatymi w składniki odżywcze, takimi jak czosnek, cytryna i naturalne zioła. Sekret zdrowego życia. Sekret tkwi w prostocie i informacji. Spożywanie świeżej żywności, unikanie smażonych potraw i wybieranie zdrowych metod przygotowywania posiłków może znacząco wpłynąć na jakość Twojego życia. Skoro już wiesz, jak niewłaściwe spożycie cebuli może wpłynąć na Twoje zdrowie, może warto przyjrzeć się swoim nawykom kulinarnym. Niewielkie zmiany pozwalają uniknąć poważnych problemów w przyszłości, zapewniając lepszą jakość życia. Pamiętaj, dbanie o swoją dietę to dbanie o siebie. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić lajka, udostępnij te informacje osobom, które muszą poznać te informacje i zasubskrybuj kanał.
Pomaga to w rozpowszechnianiu wysokiej jakości treści i wzmacnianiu naszej społeczności. Skomentuj poniżej, jeśli już wiedziałeś o tych zagrożeniach lub masz inne wskazówki dotyczące zdrowej konsumpcji. Do następnego filmu.